Siema, przyjechaliśmy ze Stefeczkiem do groomera. Przyjechaliśmy, no mamy jeszcze z 2 minutki, zaraz idziemy. On fotelik testuje, muszę mu kupić nowe szelki. Jak znowu będą targi te psie w Łodzi, to zamierzam się wybrać i właśnie tym razem weźmiemy mu jeszcze szelki, bo te szelki są już na niego za małe, co ma teraz, ale no szelki są bezpieczne do auta, obroża wiadomo, że nie, więc następnym <laughs> razem, jak będą te targi, to idziemy, a będą niedługo i dobierzemy fajne szelki, bo to wiecie, na żywo można przymierzyć, więc też fajnie. On nie jest jakiś bardzo zarośnięty, ale zawsze fajnie będzie odświeżony, więc pokażemy Wam później. Ja sobie pewnie pójdę, bo tu jest niedaleko Mak, to pójdę do Maka. Nie będę się jakoś obżerała, bo ja tam jedę do pizzy, to jest żałosne, co ja robię. Ale tak, żeby bardziej posiedzieć, kibel, no nie, tam jest, zjem sobie może to ciastko ciepłe, takie ja bardzo je lubię, to z jabłkami, kawkę i tyle. I poogarniam też, muszę opublikować współpracę, to zrobię w trakcie. Nie opłaca mi się wracać do domu, bo jechaliśmy tu 30, prawie 40 minut, 30 coś. To zależy, jak tam się światła ułożą, ale no praktycznie tam 40 minut się jedzie, więc długa droga, nie opyla mi się wracać w jedną, drugą, bo teraz to korki są straszne. I taki jest plan, że on będzie ostrzyżony, ogarnięty, wypielęgnowany i jeżeli, no mam nadzieję, że zdążymy, ja jadę do domu z nim. No i pytanie, czy zdążę później dojechać na twerk, bo to też są godziny szczytu, więc się długo jedzie. Ja wiem, no będę musiała tak maksymalnie 20 po czwartej być w domu, żeby zdążyć na 17 właśnie na twerk. Jeżeli będę później w domu, typu 40, po to nawet nie wyruszam, bo to nie ma sensu. Ale no nastawiam się, że zdążę. Raczej zdążę, kurde, jeszcze nie ma 14, więc raczej powinnam zdążyć. Ale wiecie, różnie to bywa. Zobaczymy, ile on w ogóle będzie obcinany. To jest pierwsza rzecz, a po drugie, jak długo nam zajmie powrót, więc się nie nastawiam, ale w razie czego się przygotowałam, w sensie już sobie przygotowałam strój, żebym tylko weszła do domu, jego zostawiła, zgarnęła te rzeczy i wyszła od razu. Dlatego coś bym jednak zjadła, bo wiecie, jeżeli ja nie zjem nic teraz w maku, to będę głodna i będę musiała coś jeszcze zjeść i stracę czas, więc powinnam coś jednak przekąsić. Zobaczymy. Słuchajcie, jestem w maku, wzięłam sobie taką przekąskę w sumie, można powiedzieć małą, ale te frytki takie dobre mi się trafiły, takie cieplutkie, idealne. Wiecie, czasem są takie niedobre, a te się super trafiły. I to jest takie ciepłe ciastko. Boże, zobaczcie, jak padało. Przeszłam dosłownie 3-4 minuty, szłam i zobaczcie na moje nogi. Hit. Słuchajcie, Stefeczek już tutaj się położył. O, no więc wam się nie pokażę. Pokażesz się, okruszku? Nieobrażony? <laughs> Tak się ucieszył, jak mnie zobaczył. Jest fajnie, bo jest tak, wiecie, znowu lekko podcięty. Stefeczku, o pokaż, no pokaż. Jaka główeczka piękna. Jakie to puszyste jest, słuchajcie, i mięciutkie, i pachnące, ojoju. Troszeczkę ma chyba inny typ fryzurki niż ostatnio, ale w sensie typ ten sam, ale może odrobinkę inaczej. Ale ja się nie znam, słuchajcie, dalej jak na misia. Nie chciałam po prostu na zwykłego pudla, no nie, bo to jest wiadomo, no już dzicz, inaczej by wyglądał. Mi się nie podoba w sumie taka fryzura na zwykłego pudla, wiecie, tak typowo, na typowego pudla. Taka właśnie mi się bardziej podoba, takiego misia. No, ale wygląda teraz tak, wiecie, ma wszystko tak dopieszczone, równiutko. Dobra, patrzcie, jeszcze w domu wam pokażę, jak on wygląda, jak taka maskoteczka z katalogu. Pokaż się, okruszku. Pokaż się, główeczkę ma taką fajną okrągłą. Słabe światło trochę jest. Robisz już leżenie, tak? A ja poproszę obrót. Super, proszę.
Tak. <laughs> Ciekawe, na ile mu starczy. Czemu ostrości nie ma? O. Ciekawe, na ile mu starczy Dzikusowi. Ten łeb ma taki fajny, okrągły, jest taki mięciutki, jest takim pluszaczkiem, serio, dosłownie. <laughs> Zostań. Tak, ja teraz idę, on tam siedzi i ja robię tutaj zawsze taką dzicz. Coś skacze. Zostań! Pyk, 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 żeby go zachęcić. Do mnie! <laughs> Super! Ojej, świetnie! Dzień dobry, dzisiaj mamy kolejny dzień i dzisiaj postanowiłam, że będzie to dzień zakupowy, ponieważ muszę kupić trochę rzeczy i no wybrałam, że to będzie właśnie dzisiejszy dzień, a mianowicie sobota, więc niezbyt dobry na jeżdżenie do galerii handlowej, no ale cóż. I jadę do manufaktury w Łodzi, bo zawsze tam jeżdżę na zakupy, to mamy dosyć blisko, plus w sensie dosyć, no tak wiecie, w miarę, plus znam na wylot, każdy sklep wiem gdzie jest, więc to szybko po prostu idzie. I no właśnie w sobotę zobaczymy, będzie pewnie dużo ludzi, no ale trudno. Chciałabym kupić trochę rzeczy, zobaczymy, może wam później zrobię haul, jak coś pokupuję. Też dla babci tam do prezentu coś dokupić. I najgorzej, bo manufaktura jest otwarta od 10, ja planowałam być na 10, jest już 12. Mam korki o 17, więc muszę jakieś 16 wyjechać pewnie stamtąd, bo to będą godziny szczytu, więc no chociaż w weekend to trochę inaczej się te godziny rozkładają, no ale mimo wszystko chwilę po 16 maksymalnie wyjechać, żeby zdążyć na 17 na korki, więc mam mało czasu. Dla mnie, słuchajcie, 8 godzin to jest takie okej na zakupy, ja sobie spokojnie zrobię. No niestety nie lubię tego, bo mnie to męczy, to jest dzień w pracy, nie? Tyle godzin. No ale trudno, no raz na jakiś czas trzeba pojechać, ja wolę robić zakupy online, ale w ubraniach nie jest to dla mnie dobre, bo ja po prostu za dużo złych kupię i później tracę hajs, bo trzeba to albo oddawać i się za wysyłkę traci, albo już nie oddawać, bo nie wiem, nie jestem niezdecydowana i zostawię, a później tak tego nigdy nie założę, no i stracę hajs, więc już ubrania, takie typu spodnie zwłaszcza, no to trzeba na ten, tam kupować stacjonarnie, w moim przypadku. I założyłam sobie taką lekką kurtkę dzisiaj, widzicie, ona jest taka lekka, żeby w niej po prostu chodzić, bo no myślałam jakieś bluzy, ale miałam w praniu takie, co by mi pasowały, więc stwierdziłam, dobra, wezmę to. Ja i tak nienawidzę chodzić w kurtkach, ja zawsze robię tak, że parkuję w miarę blisko i w krótkim rękawku biegnę i ten, tylko że mam te zatoki chore, w sensie chore, no po operacji, więc one są takie bardzo narażone, dlatego tym razem tak nie zrobię, ale wzięłam kurtkę taką mega letnią i wiosenną, ona jest taka cieniutka, ale fajna jest, bo po prostu nie trzeba nic zakładać pod to i w sumie jest taki, można powiedzieć, zrobiony outfit, bo nie wiadomo, co się ma pod tym. Ja mam taki cienki top pod tym, więc okej, i ona jest krótka, więc mi i tak nie będzie aż tak gorąco. Patrzcie. <laughs> Czekam, aż się brama zamknie do końca. <laughs> O, malutkie, biedne, załamane. Czekam, bo Jolina jest nauczona, żeby nie wybiegać. Ona jest bardzo dobrze tego akurat nauczona, ale no Stefan, wiecie, to tak średnio.
<laughs> Wpieprza jej karmę. Hejka, słuchajcie, odzywam się do Was, tak trochę słaba będzie jakość, ja to wiem, mam górne światło, jest ciemno, zapaliłam to z tyłu wcześniej, bo już miałam iść tak, no nie spać jeszcze, ale już tak wiecie, ogarniać się do wieczora. Przebrałam się już nawet jakiś taki t-shirt do spania i zapomniałam, że Wam nie zrobiłam haulu zakupowego z tych zakupów, co Wam mówiłam, że jadę na nie. No tak nie wiedziałam, czy coś kupię, czy coś nie kupię, kurna, wydałam tyle hajsu, że się musiałam zapożyczyć. No ale ja chodzę rzadko na takie zakupy, więc stwierdziłam, że jak już idę, to jak na przykład dwie pary spodni nam nie pasują, to nie będę wybierała jednej, tylko wezmę dwie, bo zanim ja pójdę znowu na takie zakupy, to wiecie, minie tyle czasu, że dla mnie to jest ulga, że ja mogę na dłużej nie iść na zakupy ubraniowe, wiecie o co chodzi. Kupiłam troszkę rzeczy, takie basiki, wszystko to są takie basiki, to nieważne, to taki dodatek, płatki kosmetyczne, bo ja praktycznie nie używam, a jednak czasem mi się przydaje i też do uszu Stefana. Spodnie. I teraz tak, takie spodnie, one wiecie, jeszcze nie są odpakowane. Ze Stradivariusa. Na mnie generalnie rozmiarówka spodni pasuje najbardziej z Bershki i ze Stradivariusa. Wiecie, na przykład Zara mi odstaje jakby nad tyłkiem, idzie tak i po prostu odstaje mi, wiecie o co chodzi, że to mi odstaje. A właśnie w Stradivariusie i Bershce mi ta rozmiarówka pasuje. I ja mam aż 38 rozmiar, no ale dobra, to jest, wiecie, czasem mam 36, czasem 38, co spodnie to inny rozmiar, co sklep to inny rozmiar, taka jest prawda. Ale no ja przytyłam ostatnio, więc w sumie łatwiej się dzięki temu kupuje spodnie. Powiem Wam szczerze, że serio, jak się trochę przytyje, to łatwiej jest dobrać sobie spodnie. Kiedyś miałam z tym mega problem. A teraz, wiadomo, nie wszystkie są dobre, ale jest łatwiej. To takie, nie wiem, kupiłam tak o, chociaż nie były na żadnej promocji niestety. Ale no one kosztowały chyba 130 zł. I tak, to jest taki jeans, taki uniwersalny wydaje mi się i one mają dziury. Ja wam powiem, że ja lubię dziury. Teraz idzie wiosna, lato, to czemu nie? Ja lubię dziury i one mają takie dosyć duże te dziury. Ja nawet nie zwróciłam na to uwagi, po prostu mi się podobają spodnie z dziurami. I są troszeczkę może bardziej przewiewne nawet. Takie jeansy. I powiem tak, jeansy, ja no ogólnie jak już kupuję jeansy, to luźne. Te są luźne, one są luźne, mają luźne nogawki, jak widzicie, ale to nie są takie w pełni luźne, takie super, mega, mega, tylko są takie dosyć luźne, ale są takie w miarę tutaj są w miarę przyległe i tak dalej, więc no są takie bardziej na wychodzenie, tylko najgorzej się siedzi w takich, bo niestety one mają troszeczkę dla mnie za wysoki stan. To jest wysoki stan, ale to nie jest jakiś ultra wysoki, ale jest wysoki. Ja kiedyś uwielbiałam wysoki stan, a teraz ja lubię taki średni, bo po prostu jest mi wygodniej w tym i nawet mam wrażenie, lepiej to wygląda. Mimo to, że mi trochę brzuch wystaje, no to trudno. I kurde, one mają dosyć wysoki i to jest do siedzenia niewygodne, bo uciska jak się siedzi i to jest niewygodne na studia. A ja w tych spodniach pewnie będę chodziła na studia, no bo ogólnie no pokupowałam tak, żeby też móc, wiadomo, wychodzi po prostu w nich. Więc one tak wyglądają, uważam, że są spoko. I to jest model, bo te modele są ważne, D92. Tak. Kolejne spodnie również z Stradivariusie, które kupiłam. Jedne mnie jeszcze kusiły w Zarze, takie jasne, szare, ale ostatecznie po nie nie wróciłam.
Chciałam właśnie kupić, słuchajcie, jeans ciemny. Ciemny jeans. I kupiłam taki ciemny jeans. I one to są takie też wysoki stan, ale nie jakoś bardzo, taki w miarę. Też mógłby być troszeczkę niższy, ale bez przesady. No i one wyglądają tak. Troszeczkę mi się już ubrudziły na spacerze, bo dzisiaj właśnie miałam na sobie. Bardzo podobny krój, może lekko luźniejsze. Te są chyba troszeczkę luźniejsze, takie szersze troszeczkę. Ale ogólnie te nie mają dziur, mają takie troszeczkę rozjaśnienia. Nie uważam, że są spoko, takie zwykłe. Tu nie wiem, jaki to był model, D92 chyba, a to był D9... Co? Ej, nie, to nie jest ten sam model. To było 97 chyba. Albo... Kurna, no niemożliwe, że ten sam model. Ej, może ten sam model? Wyglądają, jakby to był ten sam model, tylko inny kolor i że te mają jeszcze dziury. Ej, jak tak, to beka. Ja byłam przekonana, że one są inne. Nie wiem, nie wiem. Wydaje mi się, że inne, ale dziwne. Dobra, teraz ramoneska. Ja nie planowałam kupować ramoneski, bo mam ramoneskę. Ale no tak wiecie, z tyłu głowy mi zawsze chodziło to, że porwał mi te waciki, czekajcie. Nie no, dziadostwo. Z tyłu głowy mi chodziła ta taka nie w kolorze typowo czarnym i tylko taki, wiecie, przybrudzonym właśnie. I ona właśnie w Zarze, czy to Bershce, nie Bershce, chyba nie, głównie chyba z Zary. Ale jednak wiadomo, nie był to zakup pierwszej potrzeby, ja w ramoneskach chodzę dosyć rzadko, raczej czy to na jakieś wyjście, ale z drugiej strony teraz, słuchajcie, będzie wiosna, no to to jest kurtka, którą można po prostu na siebie zarzucać jako do wyjścia. Więc to też mnie skusiło i zobaczyłam promocję z 250 na 150, nie, no tak, na 150 w Zarze. No to to jest dobra cena, 150 za ramoneskę, to jest dobra cena jeszcze za Zarę. I właśnie uważam, że to jest idealny też kolor, bo to nie widać tak dobrze w kamerze, no nie jest czarny, ale to jest taki właśnie przybrudzony, taki lekko rozjaśniony czarny, to nie jest też zielony, więc to nie jest taka typowa ramoneska, wiecie, ten taki typowy krój, co ma ten pasek, chociaż one mi się podobają nawet bardziej, ale tamte nie były na promocji, a ja na tyle nie potrzebuję, żeby kupować bez promocji, a że ta była, to spoko. I ona wygląda tak, ona jest dla mnie gorsza niż tamta, tak jak powiedziałam, ale nie jest zła, bo jak się ją założy, to się fajnie układa. Bo ona ma tutaj jakieś takie, co mi się nie podoba w niej, to że ma takie, widzicie, za dużo tych ekspresów tu. Taka trochę motocyklowa. Ale no z drugiej strony, jak się ją założy, nie wiem, to nie będzie pewnie teraz widać bardzo na tym t-shircie, bo to trzeba jednak na jakiś top lepiej. Ale czekajcie, wzięłam M-kę, troszeczkę większą, bo właśnie chciałam. Widzicie? Ona się tak w miarę spoko układa. Tu jakby te ekspresy były przykryte nią, byłoby lepiej, ale tego paska nie ma i to w sumie może jest nawet plus, ze względu na to, że mi by tutaj się ten, ale no jest trochę brzydsza niż tamta. Ale możecie mi powiedzieć, pewnie wiecie, o którą mi chodzi. Jest krótka i jest szeroka i na tym mi też zależało właśnie, bo po prostu mogę coś pod to większego założyć, nawet bluzę, chociaż to sobie bym chyba umarła z upału, ale no wiecie, mogę po prostu, no nie, żeby była jednak luźna, luźniejsza troszeczkę. Więc to się przyda na pewno, to jest rzecz, która zostanie pewnie na długo się przyda, więc zobaczyłam tą promocję i się skusiłam. To ja tu jeszcze kupiłam bluzę w Zarze.
Taka bluza. W ogóle dzisiaj mi się ona wyświetliła na TikToku, a jej wcześniej w ogóle nie widziałam. Postanowiłam sobie, że muszę kupić sobie jakąś bluzę taką właśnie, ale miałam bardziej w planach białą. Ta jest białą albo szarą, a ta jest taka biało-szara, widzicie? No i wygląda trochę domowo, ale jak się założy przez jej krój, nie ma lipy. No i też na t-shirt, to kurde, że ja przymierzam te rzeczy na t-shirt. Nie no, będzie to giga żałośnie wyglądało na t-shirt, ale chodzi mi o to, że ona ma tutaj tylko, widzicie, gumę na dole. I dzięki temu fajnie wygląda do nawet luźniejszych spodni, bo no ona sama w sobie jest luźna, ale tak bardziej na górze, a na dole nie. Więc uważam, że jest naprawdę spoko i jest dobrej jakości, tylko że kosztowała aż stówę, więc wydaje mi się, że nie kradnij. I teraz tak, kupiłam takie mega wygodne staniki. Ja ogólnie nie lubię strasznie nosić staników, więc jak już to jestem załamana, ale takie mega wygodne, po prostu takie, zobaczcie, to jest tak mięciutkie, widzicie? Więc to gównianie będzie wyglądać, to wygląda gównianie, ale jest mega wygodne, więc tak naprawdę pod jakąś koszulkę, po to, żeby po prostu cycków nie było widać. Widzicie? To tak się dobrze jakby wtapia, więc no tak spłaszcza, no nie umówmy się, to spłaszcza cycki, ale widzicie, no tu nie ma nic, więc jest tak wygodne i są dwa takie w zestawie i to było w H&M-ie za stówę. No jeden za 5 dych, no to jest takie ścierwo, kawałek materiału to dużo, no ale wygodne to jest, myślę, że wygodne. I jeszcze kupiłam drugi dwupak staników, więc mówię, widzicie ile hajsu wydałam? Za 110 zł. I to są już takie staniki. Jeden już schowałam do szafy, też w kolorze cielistym, a jeden czarny. Zobaczcie, on jest, o, to jest na mnie w ogóle za mały stanik. Ja kupiłam za mały stanik. O dziwo, na mnie, że jakiś stanik jest za mały, to o dziwo, bo zawsze były za duże, a ten akurat jest na mnie za mały. A jeszcze ja teraz mam taki moment, że mam mniejsze cycki, no bo wiecie, to się zmieniają rozmiar cycków, zależy jaki macie moment w miesiącu. Świeżo po okresie to są małe, no więc ja to przymierzałam na to i tak są trochę za małe, kurna i trochę lipa, ale tak się zastanawiam, znaczy nie, no i tak są okej. Ja stwierdziłam, bo ten, wydaje mi się, że większy rozmiar byłby troszeczkę za duży, taki troszeczkę za duży. Ja stwierdziłam, że chyba wolę troszeczkę za mały stanik, bo stanik i tak nigdy nie będzie wygodny, niż za duży, bo za duży by mi tu odstawał i by mnie to tak irytowało, żeby mi, wiecie, bluzka wchodziła pod to, ja tego nienawidzę, więc chyba już lepiej taki. One mają niby leciutki push-up, no ale to jest taki mały, więc jakoś i tak nie wyglądają te cycki za dobrze. No, taki po prostu stanik. Mam tutaj jeszcze z H&M-u taką bluzeczkę, taki t-shirt, który jest krótszy. Ja jak noszę właśnie do jeansów, załóżmy, do spodni ogólnie, to zawsze taki krótszy lubię. Nie, jakoś dziwnie się czuję, kiedy mam zakryty cały brzuch, co jest trochę dziwne, ale się tak przyzwyczaiłam, że ja dosłownie jak mam cały zakryty brzuch, to ja się czuję bardzo dziwnie. Ja muszę mieć dosłownie chociaż trochę paska odkrytego brzucha. Nie wiem, mam wrażenie, że po prostu dziwnie się czuję, kiedy tak nie mam. Więc taki i miałam już jeszcze wziąć jeszcze jaśniejszy, ale on tak prześwitywał, o dziwo, więc dobrze, że przymierzyłam. A ten nie prześwituje, ma taki inny trochę dekolt, nie jest to do końca wygodne, ale no okej. I on kosztował tylko 2 dychy w H&M-ie, z tej takiej basic kolekcji. Tutaj mamy jeszcze top, który już miałam na sobie, żeby właśnie przetestować, z Bershki. Taki, który myślę, że może być wybawieniem w lato, no bo umówmy się, białe topy zazwyczaj wymagają stanika.
A lato plus stanik to jest udręka, więc mam taki top, który tego nie wymaga i on ma po prostu tutaj podszewkę, tu ma podwójny materiał, tylko że niestety to nie jest bawełna, to jest jakieś takie ścierwo. Kosztował 40 zł, rozumiecie, za coś takiego 40 zł, przecież to jest żart, no to jest żart, no ale to kupiłam. I jeszcze kolejka do przymierzalni była na cały sklep, więc ja nie poszłam do przymierzalni i po prostu kupiłam to i miałam wziąć jeszcze czarny, ale myślałam, że kosztują 30 zł, więc ostatecznie wzięłam tylko biały. No bo biały jest jednak taki bardziej przydatny. Czarny może być nawet cieńszy i tak tych cycków nie będzie widać. Nie będą prześwitywać, a w białym będą prześwitywać, więc jeżeli on jest na tyle fajnie zrobiony, że nie prześwituje, to biały jest git. To tylko ten materiał jest taki średni, ale i tak to jest na tyle mało materiału, że chyba nam aż tak nie spowoduje, że nam będzie mega gorąco latem. I tutaj jeszcze właśnie taki top, który też będzie fajny, myślę, że na lato, ale nawet nie tylko, taki z Zary. Z Zary, rozmiar S, on kosztował 30 zł, widzicie, kurna, mniej w Zarze niż w Bershce. I ten jest przynajmniej bawełniany i jest taki fajny. Ach, uwielbiam zapach nowych ubrań. Boże, wąchuje się. Super. I on ma fajny taki kolor, taki szary, wiecie, taki, no, super. I on też jest taki grubszy i on jest bawełniany i dzięki temu też można go na luzie bez stanika nosić. Czy ja coś jeszcze kupiłam? Chyba to wszystko. Ja wydałam tyle hajsu, słuchajcie. Masakra jest po prostu. A czemu masz dzicz? Ty dzisiaj tyle miałeś wrażeń. Taki długi spacer, później byłeś u dziadków, no i miałeś... Czemu jesteś taki? Dlaczego jesteś dziki? Muszę to zaraz posprzątać, pochować do szafy. I znowu mi się zapełni cała szafa i już nie mam miejsca w szafie. Trochę mi na Vinted rzeczy poszło, ale to jest tak mało w porównaniu do tego, co ja mam, nie dość, że co wydaję na te ubrania, to jeszcze ile mam miejsca. Słuchajcie, te paznokcie. Wiecie, że na tyle mocno mi się trzymają te ozdóbki. Ja byłam przekonana, że te ozdóbki jakoś odpadną niedługo. Na tyle mi się mocno skubane trzymają, że wczoraj zahaczyłam, jak wchodziłam po schodach, o barierkę. I kurde, tak mocno pociągnęłam, że jedno musiało coś odpaść. Ja byłam przekonana, że odpadnie ten motyl. I nawet by mnie to jakoś nie załamało, bo mi już niewygodnie trochę z tymi motylami, bo one są strasznie duże. To słuchajcie, odpadł mi cały paznokieć. Cały, a ozdóbka się trzymała. Tak mocno przyczepiłam te pieprzone ozdóbki. No i cały paznokieć, taki ból i w ogóle już go naprawiłam, ale no i tak, co to jest w ogóle, że dosłownie tak przyczepiłam mocno te ozdoby, nie wiem, jak ja je będę ściągać później, będę zdejmowała paznokcie, a już niedługo czuję, w sensie one są jeszcze okej, ale ja już, to jest przesada trochę z tym, no po prostu za dużo, za dużo tego, trochę przesadziłam. Ale chciałam, miałam ochotę na coś takiego, no czasem takie paznokcie są fajne. Więc teraz pewnie kolejne to będzie taki basic jakiś, no bo to trzeba tak wiadomo zmieniać. Szaleństwo i zwykłe, szaleństwo, zwykłe. Nie wolno gryźć mamy! Pokaż się tutaj, co robisz. Jesteś bardzo niedobry, niegrzeczny, wiesz? Patrzcie w ogóle na to. O nie, sorry, że tak miga. Nie wiem, jak to zrobić, żeby nie migało. Ale kurde, może tak. O, nie. No nie, ale szybko Wam pokażę. Widzicie, że ja dalej mam to obleśne siniaczysko po wenflonie. To jest po wenflonie dalej. Tym takim, co mi się żyła przebiła. Zresztą, no pewnie wiecie, jak oglądaliście mój film po szpitalu.
Ja jestem już prawie, nie wiem, 2 tygodnie? No, prawie chyba. Może, no tak, jakoś tak, po szpitalu, a dalej to mam. Kiedy to zniknie? To jest ohydne i jeszcze to jest takie duże. I po prostu obrzydza mnie, jak za każdym razem to widzę, to myślę o tym wenflonie i to też boli, jak się tak dotknie, wiecie, no bo to jest takie, nie obrzydza mnie strasznie. Ja nienawidzę jakichś krwiaków, siniaków, a jeszcze jak wiem, że to jest żyła i wenflon, po tym to już w ogóle.